B I K to jest big problem, dlatego warto w momencie rozważania, czy należy złożyć wniosek o zawieszenie płatności rat, trzeba go tak skonstruować, żeby w tej ewidencji nie wylądować. Ostatnio zwrócił się do mnie klient z wątpliwością, czy w jego sprawie powinien zostać złożony wniosek o zawieszenie płatności rat. Oczywiście byłaby to dla niego realna ulga w comiesięcznym funkcjonowaniu. Natomiast powziął wątpliwość. Dlaczego? Ponieważ gdzieś obiło mu się o uszy w mediach, że w momencie zawieszenia płatności rat będzie automatycznie wpisany do B I K-u. Nikt nie chce się tam znaleźć. Dlatego tak ważne jest prawidłowe skonstruowanie wniosku o zawieszenie płatności rat, ponieważ to nie jest tylko wniosek o zatrzymanie, ale również niepodejmowanie przez bank czynności, które w jakikolwiek sposób wy-, wywołują negatywne konsekwencje u konsumenta, czyli wniosek o brak możliwości wypowiedzenia umowy, jak również brak możliwości wpisania do B I K-u, ponieważ wraz z wpisaniem do B I K-u oczywiście nasza zdolność kredytowa, możliwość wzięcia jakichkolwiek instrumentów finansowych, w tym leasingu, jest utrudniona, a takiej funkcji nie ma wniosek o zawieszenie płatności rat, ponieważ to dotyczy tylko i wyłącznie tego kredytu i nie ma wpływu na zdolność kredytową w ujęciu ogólnym.